Dzień dobry, mówi Roman Drohomirecki. W tym króciutkim warsztacie chciałbym Ci pokazać, jak posiadając bezpłatne konto bankowe bezpłatnie możesz założyć w mBanku. Jakoś nie wiem, dlaczego robię im reklamę, no ale ten kurs akurat pasuje mi tematycznie, ponieważ z jednej strony posiadam konto w mBanku, z drugiej strony kończy mi się okres abonamentowy na dwie domeny internetowe. Akurat przed sobą widzisz stronę firmy masternet.pl, w której posiadam domeny. Mam tam domeny niektóre z przynajmniej jednego powodu, no z dwóch, że firma jest całkiem rzetelna, dobrze mi się z nimi współpracuje, a dwa, że ceny tych odnowień <clears throat> domen są czasem więcej niż połowę niższe niż u innych wiodących operatorów. Naprawdę przecież domena niczym innym się nie różni, jest dalej twoja, ale to też jest no, jakby inny temat. Może przejdziemy do tych płatności. Muszę się zalogować tutaj na swoje konto. Mam nadzieję, że dobrze wpisałem tak i na samym wierzchu w tym panelu administracyjnym tej firmy mam dwie faktury do opłacenia na kwotę nieco ponad 56 zł. Klikam na płatności. Zazwyczaj procedura jest zawsze albo bardzo podobna, albo wręcz zbliżona. Są wystawione faktury, w tym wypadku to jakaś proforma. Zaznaczam, które chcę opłacić wcześniej. Na przykład karuzela EU wygasa mi dopiero za miesiąc. Dzisiaj mamy 28 dzień października, ale ja już je sobie opłacę na potrzeby tego warsztatu. Klikam, wybieram wcześniej bank, klikam na opłać. Tutaj sprawdzam, czy moje dane się zgadzają. No tak, jest wszystko w porządku. Ja za płatność za usługi, za co płacę, jest wszystko, co ma być na nabywcy w rozdziale faktury VAT. Klikam, płacę. Opłata za obsługę płatności online, tam jest jakieś 1,5%, jeszcze dodatkowo chyba sobie dolicza serwis płatności. Loguję się do banku. Już wcześniej ten identyfikator znam, hasło oczywiście też. Klikam na zatwierdź. O, proszę bardzo. Zaloguję się ponownie, ponieważ gdzieś się musiałem przekręcić.
Dobrze, kliknąłem Enter i zalogował mi się system do banku. Wybieram, z której pozycji chcę robić płatność, czy ze swojego konta, na którym mam już jakieś środki, czy z karty kredytowej. Takie coś. Klikam dalej. Cała rubryczka jest już wypełniona. Dosłownie dwa kliknięcia, jest wszystko załatwione. W tej chwili otrzymuję SMS-ka z kodem, który muszę potwierdzić. Jest to takie hasło SMS-owe, nie ma żadnych zdrapek, tylko SMS przychodzi w momencie, kiedy decydujesz się na przelew. Jeżeli się nie zdecydujesz, to zawsze możesz odrzucić tą całą historię i nie musisz wtedy już niczego płacić, prawda? No ale ja się decyduję, że płacę. Mój kod to jednorazowy kod, który za każdym razem jest inny. Klikam na zatwierdź. Wcześniej sprawdzałem, czy się wszystko zgadza. Wszystko się zgadza, jest już zapłacona, operacja wykonana poprawnie. Wylogowuję się z banku, gdzie mogę zamknąć, mogę otworzyć jeszcze raz stronę Masternet, wejść, jestem zalogowany. Za chwilkę informacja powinna do mnie przyjść, że domeny zostały opłacone drogą mailową. Także płatności. Jeszcze tutaj wiszą te faktury, prawdopodobnie w dzień roboczy, czyli jutro, jutro jest piątek. Przyjdzie informacja, że dziękujemy za płatność. Firma będzie mi wdzięczna. Przedłużam u nich o kolejny rok te dwie domeny. W zasadzie to było na tyle. Tak wyglądają płatności elektroniczne. Jak sam widziałeś, to są raptem 4 kliknięcia, konto jest zupełnie bezpłatne. Wystarczy, że masz tam jakieś środki. Zawsze z pracy możesz przelewać przecież część jakichś środków na te konto. Jest to bardzo, bardzo wygodna sprawa. Każdy decyduje, czy to ma być konto główne, czy tylko takie subkonto, gdzie mając inne dochody, możesz mieć zawsze w innym banku, ale tutaj założyć sobie do takich błyskawicznych płatności. Oczywiście nie jest to jedyna firma, nie jest to jedyna instytucja, która pozwala na opłaty. Widzisz, tutaj jest bardzo dużo różnych popularnych banków.
Inteligo mBank i PKO. Dużo osób z tego korzysta. Multibank, bez WBK. No, bardzo popularne banki, w których gdzie procedura płatności elektronicznej przebiega w bardzo, bardzo podobny sposób. Jeżeli spodobał Ci się ten kurs i jakieś wątpliwości tutaj wyjaśniłem Tobie, bardzo proszę zamieść komentarz na tym newsie, który widzisz pod tym wideo. Bardzo Cię proszę, żebyś zamieścił komentarz, czy Ci to pomogło. O, to byłoby najlepiej. Pozdrawiam Cię słonecznie. Roman Drochomirecki. Dziękuję za uwagę.